Witam serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Mierzejewski i zapraszam do prezentacji lokalu apartamentowego w Szklarskiej Porębie. Wszystko nagrywane jest kamerą 360, także obracając ekranem, przeciągając palcem po ekranie bądź myszką, w zależności od tego, na jakim urządzeniu oglądacie film, możecie zobaczyć wszystko, co jest wkoło. Jesteśmy w Szklarskiej Porębie, tak jak już na wstępie wspomniałem, inwestycja Widok 800. W tym momencie inwestycja jest już praktycznie na ukończeniu. Robiona jest jeszcze droga dojazdowa, ostatnie odbiory, ostatnie papierkowe sprawy trzeba jeszcze załatwić i inwestycja będzie finalnie skończona, będą akty notarialne przenoszące własność i będzie można w pełni cieszyć się własnym lokalem. Znajdujemy się w dzielnicy Biała Dolina. Jest to jedna z bardziej widokowych części Szklarskiej Poręby i przede wszystkim część Szklarskiej, w której jest bardzo dużo szlaków turystycznych, pieszych, rowerowych, biegowych, czyli na biegówki. Także stąd naprawdę mamy mnóstwo, mnóstwo możliwości aktywnego wypoczynku, bliskości z naturą, cisza, spokój, a zarazem blisko do centrum. Samochodem około 2 minuty. Pieszo, w zależności od tego, którą drogą, bo mamy kilka możliwości, 12 do 15 minut zwykłym spacerem. Wchodzimy do budynku. Proszę się jeszcze nie przestraszyć, ale cały czas trwają prace wykończeniowe również w apartamentach, które są już wydane i zapłacone. Tak więc jest tu trochę sprzętu budowlanego, materiałów budowlanych, a my idziemy do lokalu, który jest lokalem tak zwanym pokazowym, sprzedawanym na samym końcu. I to jest jedyny lokal, który już został w tej inwestycji. Także wchodzimy do lokalu. Jesteśmy w środku. Jest to lokal 45-metrowy, dwa pokoje. Jeden z pokoi, w którym się znajdujemy, jest to pokój dzienny połączony z aneksem kuchennym. Jest tutaj miejsce na aneks kuchenny i bardzo duża witryna od strony południowej. Mamy strzelnicę, zawsze jest południe, i od strony zachodniej jedna witryna z otwieranymi drzwiami, druga na stałe. Dzięki temu możemy cieszyć się zarówno widokiem, promieniami słońca z zewnątrz, jak i biesiadować, czy to my, czy to nasi goście na tarasie, który jest wyłożony kostką i możemy tam sobie położyć stół jakiś duży, drewniany z ławą, prawda, on może tam stać na stałe i nikomu nie będzie przeszkadzał, a będzie to bardzo fajny, bardzo fajny kącik. Przechodzimy teraz do sypialni.
W tym momencie, o, tutaj jest sypialnia. Przymknę drzwi, żeby było ją w całej okazałości widać. Tam za drzwiami jest idealne miejsce na szafę. Duża szafa z drzwiami przesuwnymi, także wystarczy w zupełności na pomieszczenie wszystkich rzeczy osobistych. Nie trzeba będzie żadnych innych szaf montować gdzie indziej. Tutaj, jeżeli chodzi o rozmieszczenie tej sypialni, to oczywiście może tutaj stanąć duże łoże małżeńskie, mogą stanąć dwie jedynki z możliwością połączenia, mogą również stanąć dwie jedynki z możliwością powiększenia tak zwanego, czyli mamy jedynki standardowo, ale możemy spod spodu na przykład wysunąć łóżka, także jest taka opcja jak najbardziej i klienci czasami z tego korzystają, bo jednak więcej turystów możemy pomieścić w takim lokalu, przez co no i przychody będą zdecydowanie większe. I została nam łazienka i korytarz. Korytarz jest mały, łazienka natomiast jest dosyć spora. Jest zrobiony już prysznic typu walk-in, jest geberit z podwieszoną miską ustępową, jest szafka z umywalką, jest lustro z zegarkiem, z temperaturą, z datą, z oświetleniem dodatkowym. No i przede wszystkim jest piec gazowy dwufunkcyjny De Dietrich, którym zarówno podgrzewamy wodę, jak i sterujemy ogrzewaniem całego lokalu. Dzięki temu jesteśmy totalnie niezależni, płacimy tylko za to, co zużyjemy, bo może się zdarzyć, że nie będziemy chcieli wynajmować, nie będziemy chcieli cały czas grzać na maksa i wtedy sami decydujemy o kosztach, które będą za utrzymanie tego lokalu. Jeżeli chodzi o ewentualne koszty stałe, typu czynsz w okolicach 400 paru złotych, takie są stawki za lokale 40-45 metrowe. Wiadomo, trzeba zagospodarować teren zielony, trzeba o niego zadbać, trzeba go skosić. No i przede wszystkim w sezonie zimowym odśnieżać zarówno parkingi, jak i drogę dojazdową, ponieważ o drogę dojazdową również musi zadbać wspólnota. Nie ma co liczyć, że gmina przyjedzie i za każdym razem, jak opad się skończy, odśnieży drogę tego typu. Tak? Także o to wspólnota też będzie dbała i to wszystko jest w kosztach. Tak wygląda lokal. Wejdziemy jeszcze wszędzie. Raz, łazienka, sypialnia, Jeżeli będą jakieś pytania, zapraszam serdecznie do kontaktu. Mój numer telefonu jest w opisie, ale podam go również tutaj 511 343 843. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, dzwonić śmiało, pisać na naszej stronie apartinvest.com.pl. Znajdziecie Państwo tylko i wyłącznie inwestycje nieruchomości ze Szklarskiej Poręby, ponieważ specjalizujemy się tym rynkiem. Mieszkamy tu, żyjemy. Także o tym mamy największe pojęcie. Ja dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.